Siemanko, z tej strony mówi do was Pikachu, OskiMaster. Nie, żartuję, to ja, OskiMaster, Pikachu. Myślę, że skin jest bardzo fajny. Tego skina już sobie zostawię, a to jest kolejny odcinek z serii dun, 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 Minecraft Triki. W tym odcinku zaprezentuję wam, jak ukryć skrzynk-, e, skrzynkę w dosłownie każdym materiale. Więc tak, tutaj już wam cały czas pokazuję. Proszę bardzo. To musimy tylko rozdupczyć. Tutaj dosłownie każdy item można. No i proszę bardzo. Mamy skrzynkę. A z craftingiem jest o tyle fajnie, że jak klikniecie tutaj idealnie, na, jak jest ten trójkącik, to macie crafting table. Myślę, że filmik wam się spodobał. Eee, zachęcam do lajkowania i subskrybowania. Eee, bardzo proszę pisać komentarze. Eee, więc dzięki, cześć i na razie. Lajkujcie i subskrybujcie. Pamiętać, pamiętać, bo zabiję.